Odkrycie roku. Dobry pic na wodę. Audi nie ma czterech rur. Siema, siema moi drodzy, w tych pięknych okolicznościach przyrody. Witam Was serdecznie na moim kanale na YouTubie. Korzystając z okazji, że nagrywamy właśnie odcinek programu Auto Świat Go, postanowiłam pokazać Wam, co tutaj się dzieje, gdzie w ogóle jesteśmy, jakimi samochodami jeździmy. Mamy trochę więcej czasu, ponieważ o, tutaj widzicie, tu jest kolega Janik, który niestety zgubił drona. Znaczy nie zgubił, ale dron generalnie oszalał, coś się z nim stało, no i teraz trwają wielkie, ogromne poszukiwania, ponieważ onet nie będzie zadowolony, jak z tym dronem nie wrócimy. Dlatego ja Wam pokażę, jak wygląda Glendoria, bo to właśnie w Glendorii jesteśmy. W Glendorii, czyli w połączeniu czegoś, co jest glamour, ale zarazem jest kempingiem. To się nazywa glamping. Jest natura, jest pięknie. My jeździmy sobie tutaj Citroenem C5, Aircrossem. Także fajnie, mamy też taki, wiecie, komfort, ale jednak słów. Tak to wygląda. Tu jest woda. Teraz niezbyt czysta. Taka leśna, widzicie? O, a tam, moi drodzy, tu w tym miejscu, tu. To są drzwi do lasu. Idę na jakąś kolejną lokalizację. Szukanie drona idzie coraz lepiej. Teraz odtwarzają film, gdzie widać, wokół którego drzewa ten dron zaginął. Może mi się uda, trzymamy kciuki. A ja wam pokażę. A, to jest ognisko. Znaczy nie ognisko, miejsce na ognisko. Też takie klimatyczne. Proszę bardzo. Skrzynie ze skarbami. Zbite drewniane siedziska. Takie też paliczki, na których można sobie przycupnąć. I ognisko. Chodzę pod górę. Tam był taki malutki basenik. Bardziej coś a la jacuzzi. A tu mamy duży basen. No normalnie prawdziwa wielka stodoła, która wygląda naprawdę ładnie. Patrzcie, wchodzi się. Jest klimat, co? Kominek, przestrzeń grillowa, nie grillowa, relaksacyjna. Ale z grillem też można tutaj przyjść i zjeść. I wielkie okna przeszklone. Nie wiem ile to metrów, ale kawał. Ja lubię, jak jest takie ładne przeszklenie w domu. No i tak to wygląda. To też sobie można usiąść, podyskutować, podebatować, ponapawać się gałązkami w ostrze. Tak to wygląda. I rodzinnie. Jak w domu. Na wsi. Ekskluzywna agroturystyka, moi drodzy. O, a tu mamy mobilną recepcję. Kontakt z bazą.
I coś, co mnie cieszy najbardziej, mianowicie jedzenie. Sama obsługa, pleśniaczek za piątaka. Tutaj wkłada się pieniążki, ciasto wygląda tak, jest przepyszne, naprawdę. No i podstawowe woda z cytryną, bez cytryny, woda gorąca, czystek, pokrzywa, szałwia i rumianek. Siema.
Siema.
Jak się bawicie? Super.
Jej!
To jest pan producent, on zawsze bawi się najlepiej. Jest najszczęśliwszy też.
No. Wysiąść od razu na ścieżkę. Zrobimy taki pasaż przez ten płot, nie?
Ale gdzie zatrzymujemy samochód?
Tu.
A, tutaj, dobra.
Tu wysiadacie i wchodzicie od razu tutaj.
Mhm.
Stąd was będzie prowadziła kamera do wejścia do stodoły.
No to trochę jest.
No właśnie o to chodzi, że to nie jest tak, że to są cztery słowa.
Mhm.
Ja myślę, że to zleci szybko.
No to próbujemy, Gosia.
Dobra.
Ty z tej strony masz kamerę?
Stay.
A ty nagrywasz film.
<laughs> No. Dobre info, sytuacja opanowana, dron się znalazł. Szczepan, jak bardzo cieszysz się ze znalezienia tego drona.
No bardzo się cieszę, gdyż możemy dalej pracować.
To uratowało naszą sytuację, co?
No myślę, że tak.
Możecie skończyć te bzdury i możemy się wziąć do pracy w końcu.
Nie.
Tak.
A możecie się zdecydować?
A, to nie zgadzamy się.
Rzućmy na to trochę światła. Szczerze to podczas nagrywania to mega daje po oczach. O, muszę wysiadać. Wybijamy na chatę.
To jest namiot.
Nie na chatę tak naprawdę, do namiotu. Ale namiot mieszkalny.
No kosmos, słuchajcie. Znaczy, według mnie to w ogóle to chyba jednak nie ma związku z namiotem,
Nieźle, co? Można. O ja. Tak, wodospad.
Puszka zniszczalna.
Proszę bardzo. Robicie siku w lesie. Zwiedzamy teraz namiot. Szałas taki bardziej. O, można zasłonić się na chwilę odosobnienia i prywatności. Ale ja bym spała tutaj. To jest piękne, widzicie? Moskitiera. Taki nie wiem, co to jest, to boho? Boho, boko? Coś takiego.
O tak o.
Ja jestem.
O, to tak, nie?
Ekstra, skończyliśmy zdjęcia. Cieszy się Szczepan? Czekaj.
Chyba zabłądziliśmy, co?
Zboczyliśmy z trasy. Tak. Znaczy skończyliśmy zdjęcia tutaj, w tej lokalizacji, w Glendorii. Teraz jedziemy w trasę. Będziemy gadać w aucie.
Halo, halo moi drodzy, szybkie przeniesienie się do innej lokalizacji, jakim jest przepiękny Gdańsk. Otóż mamy drugi dzień nagrań programu Auto Świat Go. Wczoraj nie zdążyłam wam wszystkiego pokazać i też nie zdążyliśmy wszystkiego nagrać, ponieważ po prostu brakło czasu i słońce niestety w jesień zachodzi już szybciej. Dzisiaj miało być pięknie, miało być nad morzem, miał być fajny pokój, tak, to jest mój pokój z widokiem. A wiecie co mamy? Tak, kochani, mamy coś takiego za naszym oknem. Widzicie, nie wygląda to zbyt obiecująco, tym bardziej, że wczoraj było przepiękne słoneczko, a dzisiaj tego słoneczka nie ma. No ale widok z pokoju fakt jest, producent się postarał, pewnie wyszło to przypadkiem, ale i tak jestem zadowolona. Zmierzam sobie do Gosi, aby wyglądać tak zacnie, przyjemnie, pięknie, jak wyglądam wczoraj, bo jak widzicie, nie, telewizja nie kłamie, tylko sprawia, że wyglądamy piękniej. Koncentracja level bardzo wysoki. Ty też, Szczepan, jesteś piękny? Czy jeszcze chwila?
Ja to chyba już nie mam szans na to, żeby...
Nie, jesteś piękny, Szczepan, ale będziesz po prostu piękniejszy.
Mhm.
Szczepanowi wystarczy tylko tak ciach, ciach. Tutaj jedna, druga kropka.
I gotowy.
I ready.
Moi drodzy,
Nie tu, no to...
Znaczy nie tu dzisiaj.
No.
Tego nie mamy, czyli robimy
odkrycie roku.
No tak.
Dobry pic na wodę.
zaproszenie na jutro. Pojutrze już mamy.
Audi nie ma 4 rur.
A poczekaj, czy teraz tak.
Nie, nie, nie. Ma tylko dwie.
Zanim opuścisz to jest cały czas jesteście na zewnątrz samochodu, nie jedziecie?
Znaczy Audi S4, to nowe Audi S4. A te pozostałe dwie, które są, to jest jeden wielki pic na wodę fotomontaż.
Idziemy, samochodem. Wsiadamy do samochodu, ruszamy.
Są one zaślepione, te dwie rury wydechowe są zaślepione, słuchajcie.
Prowadzenie, Dominik syn?
Prezentuję. Bang, bang, bang. Nie, nie, moi kochani, tu nic nie ma. To jest zaślepka i tylko jest głośnik, nie wiem, czy słychać. A tutaj? To już elegancki, normalny wydech. Ale jaja, no ewidentnie pic na wodę fotomontaż, no. To jest gumowe takie, o. Sprężynuje nawet.
Dobra.
No a ta oto S4 w wersji takiej Avant w audiczkowym kombi to jest nasze drugie auto na ten odcinek. Ma 3-litrowy silnik diesla. Otóż nie wiem, czy wiedzieliście, ale teraz jest taki niuansik, że wszystkie audiczkowe S-ki to będą diesle. RS-ki to nie, to już nie będą diesle, będą to normalne silniczki benzynowe, ATS no to będą diesle z racji na tą całą fatalną sytuację i zamieszanie wywołane tą emisją spalin. Także tak, około 400 konny, całkiem przyjemnie się prowadzi, aczkolwiek na dziurach, dołach, nierównościach czuć takie straszne dobicie. Ja mam wrażenie, że zaraz urwiemy koło, albo co najmniej nam się ta opona zsunie z felgi, albo coś, także brzmi dziwnie. Z przodu gada, nie wiem, jak traktor, jak moja V-klasa, jak minibus. No a z tyłu są te właśnie głośniczki.
Bez zaglądania pod maskę, tylko z tyłu zaglądamy. Nie, okej. Wyjdziemy przy prawej stronie korytarza bezpośrednio,
Co robisz, Marcin?
Ogrywam Audi.
No, fajne, tak.
Piękne, nie? Z głośnikiem zamiast wydechu.
Tak. To jest dobry hit. Co my tutaj mamy? Tak jak już wspomniałam, Audi S4. Pokazałam, wspomniałam. 3-litrowy, słuchajcie, silnik, dieselek, dokładna moc to 347 koni. Mamy sobie tutaj tryby, o proszę bardzo, Drive Select, które możemy sobie wybierać. Tryby są następujące. Jest to Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic, no i Individual. To, co nam teraz jesteśmy na trybie Dynamic i w tym trybie Dynamic te głośniczki, które tworzą, kreują ten charakterystyczny bulgot z fejkowych rur wydechowych, są najefektywniejsze i najgłośniejsze. To, co, moi drodzy, jest tutaj bardzo ciekawe i myślę zdecydowanie warte uwagi, imponujące, jeżeli chodzi o ten samochód, no to na pewno będzie jego moment obrotowy, no bo jest to 700 Nm. Tak na dobrą sprawę jest to prawie dwa razy tyle, co w moim Leonie, bo w moim Leonie moment wynosi tam około 410. Co fajne też, ten moment obrotowy bardzo przebiega tak płasko. Jest to możliwe dzięki fajnej konstrukcji. Konstrukcji sprężarki, która nie tylko jest napędzana gazami spalinowymi, ale jest również napędzana elektrycznie, dzięki czemu też unikamy tej takiej dieslowej turbo dziury, bym powiedziała tak. Ta turbodziura jest bardzo ograniczona.
Jeżeli chodzi o samo przyspieszenie do setki, no to jest to 4,8. Prowadzeniowo wszystko fajnie, w porządku, aczkolwiek z tymi dziurami, no to nie. No zdecydowanie nie dla mnie. To, co tutaj się jeszcze z wnętrza zmieniło w porównaniu do poprzedniego modelu, no to na pewno będzie to pokrętło do multimediów, którego teraz już nie ma. Pokrętło znajdowało się dokładnie tutaj w tym miejscu, dzięki czemu można było wygodnie zaprzeć sobie swoją dłoń i tym pokrętłem przekręcać, kręcić. A w tym momencie jest tylko i wyłącznie ekran dotykowy, do którego ja siedzę. No dobra, teraz siedzę może jakoś bardzo też daleko, ale tak czy tak ledwo co do niego dosięgam. I jak jesteśmy na dziurach, po dziurach, no to bardzo łatwo, żeby ten palec się po prostu omsknął i wyjdzie nam coś takiego. Na przykład asystent konfigurowania pomocy. Nie wiem. No, a samo to jest bardzo intuicyjne, ładne, przyjemnie wyglądające, aczkolwiek osobiście mnie drażni, jak mi się palec na czymś omsknie. O, włączyło się radio, myślę, że przyciszę. No. Także tak to sobie wygląda. O, inicjowanie radia, audio, telefonik, nawigacja, zegary bardzo ładne. Poza tym mamy tutaj bardzo ładne, takie pikowane wykończenie, zarówno z tyłu, jak i z przodu. Charakterystyczną eskę, co byśmy nie zapomnieli, jakie to jest auto. No i również przepiękne takie oto karbonowe wstawki, takie błyszczące. BMK oferuje je w wersji matowej. Nie wiem, które mi się bardziej podobają. Myślę, że te są takie bardziej glamour, a matowe są takie bardziej, no, rasowe, wyścigowe. Kierownicę osobiście ja w Audi bardzo, bardzo lubię. Świetnie pasuje, leży, układa się do dłoni. I sama pozycja też jest jak najbardziej ok, co też bardzo przyjemne. Nie wiem, czy tu będzie widać. Widać, ok. Jest tutaj mnóstwo możliwości regulacji. Naprawdę, nawet tak jak dla mnie, idzie znaleźć odpowiednią pozycję w fotelu. I co więcej, te boczki, które tutaj są, one też są pompowane i są pompowane bardzo dobrze, że faktycznie ja na sobie, co zawsze mam problem w tego typu samochodach, po prostu nie odczuwam, żeby te boczki były uaktywnione i żeby one mnie ściskały. A tutaj faktycznie ten zakres ustawiania odpowiedniej, wygodnej pozycji za kierownicą jest bardzo duży. No i standardowo to, co tutaj widać, żeby też, broń Boże, nie zapomnieć, jest to quattro. Tak, czyli napęd na 4 koła. Proszę bardzo, a tutaj niespodzianka. Jest to indukcyjne ładowanie telefonu. Fajne rozwiązanie, bo jest to całkiem spora przestrzeń. Z tego, co ja kojarzę, w większości samochodów, którymi jeździłam, jest to zazwyczaj taka kasetka, takie coś zatrzaskowe, że mamy taki klips, sprężynkę i to nam blokuje i trzyma telefon. Tutaj wystarczy go położyć. Nie ładuje jakoś bardzo szybko, wnioskuję to po tym, jak ładowałam swój telefon, ale nie przegrzewa telefonu. To tak, takie moje spostrzeżenie. No, ale wiecie, co wam jeszcze powiem? Zdradzę wam taki mój mini sekret, co mi się w Audi bardzo podoba. Wiecie, co to jest?
Kultura pracy kierunkowskazu. Tak, naprawdę uwielbiam, jak tak progresywnie te światełka się pojawiają i znikają, pojawiają i znikają. Jak taka piękna melodia, naprawdę. Uważam, że jest to detal, aczkolwiek mi się podoba bardzo. Nie wiem, skąd ta kultura kierunkowskazu. Chyba to w Ameryce w ogóle było. Jako pierwsze takie pojawiające się i gasnące progresywnie kierunkowskazy. Nie pamiętam, w jakim aucie. Jak wiecie, to piszcie w komentarzu. W każdym razie Audi to ma, trzyma się tego i mi się to bardzo podoba. A, no właśnie. To jest jeszcze aktywacja masażu, moi drodzy. Chyba, tak mi się wydaje. W każdym razie jest tu masaż. Na pewno uda się go aktywować tutaj z tego głównego ekranu, ale wydaje mi się, że to jest jakiś skrót do masażu.
Zjedź w prawo.
I tutaj. Tak.
Za 2 mile zjedź.